Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Michał z kanału ZarrakiWorld i jest ze mną najbardziej ostra postać Namida, czyli...
Kamila albo Andrasta, jak kto woli.
I Katarina, tak?
Tak, z League of Legends.
Powiedz mi, dlaczego Katarina?
Ponieważ jest to moja ulubiona postać, majnuję tą postać, kocham ją, jest po prostu e, styl, włosy czerwone, strój, charakter.
Czyli w pełnym tego słowa znaczeniu utożsamiasz się z tą postacią.
Tak, może nie jestem jak ona, ale mogę się poczuć chociaż raz.
Tak, no po to jest cosplay. E, jak oceniasz organizację tych, e, tego eventu? Bo to chyba twój pierwszy event tego rodzaju.
Drugi, ale pierwszy w cosplayu.
No i jak oceniasz pod względem e, targów przygotowawczy, przygotowania do tego cosplayu? Bo nie wiem, czy wzięłaś udział w zawodach, jakie miejsce zajęłaś?
Nie brałam na razie udziału w żadnych konkursach, dopiero jutro będę brała udział. A powiem tak, panowie ochroniarze są bardzo mili, bo wpuszczają mnie nie patrząc na plakietkę, bo wiedzą, że jest mi trochę za zimno, żebym mogła stać w kolejce, chociaż i tak jestem bez kolejki. Jest bardzo dużo ludzi, wydaje mi się, że mimo to Spodek i sala kongresowa to jest jednak za małe miejsce na takie zabawy.
Możesz mieć takie wrażenie, ale rok temu to był tylko spodek.
Rok temu był tylko Spodek, nie byłam wtedy cosplayerką, więc ciężko jest mi powiedzieć, ale naprawdę jest ogrom ludzi.
E, jakie masz rady dla początkujących cosplayerów? Mówisz, że sama dopiero zaczęłaś, ale jakieś złote myśli, złote rady?
Cierpliwość.
Cierpliwość, której ci brakuje.
Cierpliwość i dokładność, bo naprawdę nie ma sensu robić coś, a zrobię na szybko tydzień. Naprawdę warto poświęcić trochę czasu i zrobić coś raz, a porządnie, bo po prostu lepiej wychodzi. Naprawdę warto jest poświęcić na strój dwa miesiące niż tydzień i
A czy jest ktoś, kto cię w tym wspiera? Rodzina, przyjaciele?
oczywiście mój chłopak, przyjaciele, rodzina. Rodzice mi bardzo dużo pomagają. Tata mnie zapoznał z budowlanką, mama nauczyła mnie szyć, więc naprawdę
Czyli na pewno dzięki temu jest ci dużo łatwiej.
tak, tak, na pewno dużo łatwiej.
A spotkałaś się z tymi negatywnymi opiniami na temat tego, co robisz, niekoniecznie tego, jak wyglądasz, czyli trollami, hejterami.
Oczywiście, że tak.
Jak sobie z nimi radzisz?
Powiem tak, ciężko, bo jestem dość wrażliwą osobą, więc jest mi ciężko na samym początku, ale powiem tak, zaczęłam w to wszystko się bawić, li- wiadomo, dla hobby, ale licząc też, że po prostu nauczę się nie zwracać uwagi na takie rzeczy i rzeczywiście zaczyna to powoli działać.
Wielu cosplayerów radzi po prostu mieć dystans do siebie, dystans do tego, co inni mówią oraz zlewać po prostu takie osoby, które w pewien sposób nie szanują tego, co lubisz i co robisz.
Tak, bo po prostu człowiek się psychicznie może załamać, naprawdę. Nie warto, bo nie zna się tych ludzi, a więcej jest osób, którym się to podoba, niż jedna osoba, która po prostu no, ma jakiś problem z tym, więc naprawdę nie warto dla tej jednej osoby się załamywać.
I jak długo zajęło ci kompletowanie całego tego stroju? Bo to jest chyba twój pierwszy cosplay, tak?
Drugi, pierwszy jest, była Jinx, którą wystąpię jutro na konkursie.
To jest mój drugi strój, który zrobiłam, zrobiłam na szybko, bo w dziesięć dni.
No to bardzo szybko.
Też szybko, ale przyznam, to jest naprawdę bardzo łatwy strój, więc ja się zgadzam z tymi, że o, Katarina był łatwy strój i rzeczywiście zgadzam się z tym, bo naprawdę jest bardzo łatwy.
Jesteś z niego zadowolona?
Jestem bardzo zadowolona, czuję się w nim świetnie, naprawdę dobrze się w nim czuję.
Czyli twoja mobilność, siadanie, kucanie, chodzenie nie jest ograniczone.
Znaczy, no nie kłócam, nie siadam, ale jest dobrze, tak? Jest, jestem ogólnie zadowolona, czuję się lepiej.
I last question. Lądujesz na bezludnej wyspie. Oczywiście w swoją rolę się wcielasz i musisz wybrać jedną postać z League of Legends, która ma ci pomóc w przetrwaniu. Powiedz mi, która by to była i dlaczego?
Mm, Garena. <laughs>
Wiedziałem, że to powiem. Chyba nie trzeba tłumaczyć dlaczego. Także dziękuję ci za poświęcony czas, życzę ci sukcesów e, i mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnych eventach.
Też mam taką nadzieję, dziękuję bardzo.
Na razie, cześć.